To nie jest przypadek, że Solidarna Polska jest tutaj dzisiaj. My razem z górnikami konsekwentnie bronimy polskiego węgla, bronimy polskich kopalni, bronimy najtańszego prądu i najtańszej energii dla Polaków. Ostatni kryzys dowiódł, że likwidacja kopalni, likwidacja energetyki węglowej jest niezwykle kosztowna dla polskiego państwa i dla rachunków też, które Polacy dostają do swoich domów co miesiąc, zwykle co miesiąc. Otóż nie ulega najmniejszej wątpliwości, że kryzys za naszą wschodnią granicą udowodnił, że suwerenność, bezpieczeństwo energetyczne oraz tani prąd to jest właśnie węgiel, że tak zwane wiatraki, które fundują nam zachodnie koncerny, nie dają bezpieczeństwa energetycznego, bo wiatr raz wieje, a innym razem nie wieje. A węgiel jest to pewne źródło energii, daje stabilną energię. Są tylko trzy stabilne źródła energii, to jest właśnie węgiel, gaz i atom. Polska węglem stoi. Mamy ogromne bogactwo węgla i dlatego tego węgla będziemy bronić. Będziemy bronić górnictwa jako strategicznego, strategi-, strategicznej gałęzi polskiego przemysłu i będziemy też bronić energetyki węglowej.